Zapewne wszyscy widzieli tą sytuację w Kanale Plus, gdzie to było dokładnie pokazane. No, oczywiście kopnąłem zawodnika Piasta. Była to szamotanina, nie mogłem uwolnić się z jego uścisku. Po prostu straciłem cierpliwość i kopnąłem tego zawodnika. Jest mi bardzo wstyd, że tak się zachowałem, bo to na pewno nie jest godne sportowca. I oczywiście to było bardzo naganne zachowanie.
Dopiero tak naprawdę miałem możliwość kilka dni później to obejrzeć na zgrupowaniu, jak byliśmy teraz i jestem mocno rozczarowany przede wszystkim zachowaniem Rafała, bo nie powinien się tak zachować, to nie ulega wątpliwości. Natomiast nie ukrywam, że moje wątpliwości budzi cała ta procedura. Nie rozumiem, dlaczego jedni zawodnicy są wzywani na tą komisję ligi, drudzy nie są wzywani. Uważam, że każdy zawodnik powinien mieć prawo do tego, żeby się bronić.
Mam żal do komisji ligi, że w ogóle nie poinformowała mnie ani nie wpłynęło nic takiego do klubu, że ta sprawa będzie rozstrzygana w czwartek. Do czwartku była cisza i dopiero wczoraj wieczorem dowiedziałem się, że komisja obradowała i zapadły takie decyzje.
Mam wątpliwości co do wysokości tej kary. Uważam, że jest to bardzo surowa kara. Jeżeli dokładnie się przyjrzymy temu zapisowi, to tak jak Rafał powiedział, Rafał był prowokowany. Pierwszy przepisy przekroczył zawodnik Piasta, czyli dwóch zawodników przekracza przepisy. Dlaczego jeden jest ukarany, a drugi nie? A dla mnie jeszcze bardzo ważną okolicznością w całej tej sytuacji jest to, że Rafał już na boisku przeprosił. Przeprosił Michniewicza. Zawodnicy podali sobie ręce, przeprosili się, bo obydwaj walczyli ze sobą i myślę, że to też jest jakaś okoliczność, która powinna być wzięta pod uwagę. Natomiast, tak jak mówię, mam bardzo duże wątpliwości co do całych tej... Dla mnie te procedury są niejasne, jakimi komisja się kieruje i uważam, że jest to bardzo wysoka kara, jaką Rafał otrzymał i ja jestem całą tą sytuacją bardzo mocno rozczarowany. Znaczy nie ulega wątpliwości, że jest mnóstwo tego typu zdarzeń w każdej kolejce ligowej. Ja mam tylko nadzieję, że przede wszystkim panowie, którzy tak wnikliwie analizują te wszystkie sytuacje w stacji Kanał Plus, będą po prostu konsekwentni w tym, co robią i po prostu jeżeli już otwierają taką puszkę Pandory, że będą po prostu to robić konsekwentnie.